Pomysł taki to ze współpracy z naszymi mieleckimi harcerzami, z hufcem ZHP. I tutaj stąd pojawiło się, mieliśmy takie spotkanie z harcerzami, stąd zaczęła się taka dyskusja, luźne pomysły, no i skończyło się to organizacją dzisiejszej imprezy, z czego bardzo, naprawdę bardzo się cieszę. Zakładam, że to pierwsza taka organizacja. Widzimy, że ona mimo wszystko już dzisiaj cieszy się jakąś popularnością. Natomiast mam nadzieję, że w trakcie będziemy tutaj mogli gościć więcej mieszkańców, więcej par. Przyznam szczerze, że tych kwiatów już dzisiaj trochę rozdałem.
A ja przypomnę dla tych, którzy do nas przed moment.
Także cieszę się bardzo.
Dobra, no to co? No to jeszcze jedną dziewczynę potrzebuję. Pani się zgłasza, tak? Dobra.
Że takie wydarzenie będzie tradycją w Mielcu?
O miłości i nie tylko. Proszę Państwa, walentynki w Austrii
Czy to jest jednorazowy pomysł?
To będzie zależało od mieszkańców, przede wszystkim od harcerzy.
jest dobrze obchodzić w miasteczku Świętego Walentego, położonym 150 km na zachód od Wiednia.
Jeżeli dojdą do wniosku, że warto coś takiego organizować, to bardzo ważne. Moim zdaniem należy tutaj podziękować samym sponsorom tej imprezy, bo oczywiście ja patronuję temu, ale pomoc duża w tym zakresie idzie właśnie ze strony sponsorów.
W stanie Valentin przy muzyce miejskiej orkiestry Dentei młode pary przyjeżdżają tego dnia przez miasteczko dorożkami. Każda z dziewcząt dostaje od władz miejskich, proszę Państwa, piękny bukiet, a każde młode małżeństwo 15 tysięcy szylingów na dobry początek.
No chociażby sam fakt tego, że dzisiaj możemy tutaj też za darmo, każdy ma okazję usmażyć sobie jakąś kiełbaskę, którą tu dostaje na miejscu i to też jest fajne.
Póki co my jesteśmy w Mielcu.
Super.
Tyle, ile trwa muzyka, macie panie zawiązać krawat. Nie, nie, tutaj, tutaj, nie, tutaj. Dobrze, może być zamiana. Na spokojnie, sprawdzimy potem. Tutaj poproszę panią kierownik, która zna się na wiązaniu krawatów, pani Ania. Pani Aniu, zapraszam jako juror, proszę oceniać tam.
Tak, dobra, tak.